Witam Was w kolejnym odcinku kariery Bournemouth z gry PES 2017. Tak jak pisaliście mi pod ostatnim filmikiem w komentarzu, zwiększyłem poziom i przed nami mecz z Evertonem na wyjeździe. A wrzutka z rzutu rożnego. Wilshere. Wilshere do Gabriela. Gabriel! Ajajaj. No i tu może być bardzo groźnie. Wybijamy piłkę Ake. Przepuścił napastnika. Dobrze, pyk. Pyk. Pyk, teraz Martial. Martial. Gabriel i gol! Gol! Golasso, ale pięknie. Trochę przypadku tam było, ale mamy 1-0. Gradel strzelcem bramki. I do przerwy mamy wynik 1-0 dla Bournemouth. Oj, niebezpiecznie Lukaku, ale dobrze zablokowany jakoś tak strasznie dziwnie. Wybij, wybij, proszę, wybij to. No nie, no. Kto tu strzela bramkę? Ajeny, Barkley. Ross Barkley strzela bramkę. Do Martiala, Martial. Jeszcze do Ibiego, Ibi powinien wrzucać. Gabriel, no i obok bramki, no nie. Jeszcze ostatnia akcja, Martial. Do Ibiego, Ibi, szybciej, szybciej. Wrzutka, Ibi. Co tu się dzieje? Bramkarz wybija i to jest chyba koniec akcji, koniec meczu 1-1 po bardzo zaciętym spotkaniu w środku pola. Niestety remisujemy z Evertonem. Po czterech kolejkach jesteśmy na czwartym miejscu z 7 punktami. Przed nami kolejny mecz na wyjeździe, tym razem z Leicester. IB, dobrze, Gradel ma dużo miejsca, strzał z dystansu zablokowany, jest jeszcze Wilson, główka, Gabriel i co tu było? Spalony? Spalony! A piłka już siedziała w bramce, no. No i ta kreska tutaj przy tym spalonym to tak naciągana, tak wyciągnięta do przodu. Brawo Surman, może teraz, może teraz, Surman. Surman do Gabriela, Gabriel do Gradela, Gradel uderzenie z dystansu obok bramki. Do przerwy mamy 0-0. Mało strzałów, mało akcji. Biegnij, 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 Gradel. Wrzutka do Gabriela, ale ten strzał za lekki z główki. Lecimy, lecimy, lecimy. Dawaj, Stanislas, ty jesteś wypoczęty. Stanislas do Kinga, King! Słupek, Stanislas, gol! Gol! Gol 1-0 z Evertonem.
Stanislas with a finishing goal. Players like this guy.
Have a sixth sense to get themselves in such great coaching positions. They'll keep moving the result.
Ależ to była przepiękna kontra. Coś, co lubię najbardziej. Martial, może strzał z dystansu. Oj, taki. No jednak chyba mógł się lepiej postarać. Strzał z dystansu. Boruc przenosi jakimś cudem nad bramką, ale to było groźne. Jakimś cudem wygrywamy z Leicester na wyjeździe 1-0. I po piątej kolejce wskakujemy na drugie miejsce tuż za Manchesterem City. Mamy 10 punktów, a tutaj jak widzicie w drużynie miesiąca we wrześniu dwóch moich piłkarzy zostało wyróżnionych, Gradel oraz Stanislas, co ciekawe. W ostatnim meczu w tym odcinku los zmierzył nas z pierwszym miejscem w tabeli, a mianowicie Manchesterem City, czyli będzie to mecz na szczycie angielskiej Premier League. Pierwszy zespół z drugim w tabeli. IB będzie wrzucał, czy nie? Tak, będzie wrzucał IB. Gradel, słupek, aj, kurde, no. Jest jeszcze Ake, który powinien wrzucać tą piłkę. IB, no ale nie tak, co to było? Brawo. I, no nie, nie tak, no Boże święty. A i taki strzał z powietrza Gundogana, ale bramkarz miał chyba wszystko pod kontrolą, przynajmniej tak mi się wydawało. Do połowy 0-0. Wilson do Kinga, King, King. Ajajajaj, piękna akcja, bardzo mi się to podobało, ale na posterunku tam jest brawo nad bramce. Adelaide, główka, ale znowu brawo. Adelaide, dobrze, do Gabriela, Gabriel, do Martiala, Martial, strzelaj, gol! Gol przeciwko Manchesterowi City, znowu 1-0. I pytanie, czy taki wynik utrzymamy do końca meczu. Tylko teraz, co tu się stanie? Strzał. Bramkarz Boruc na spokojnie, tak jest, tak jest. Strzał. De Bruyne, ale Boruc to jest jednak klasa bramkarza. Oj, te wrzutki niebezpieczne jeszcze. De Bruyne i Boruc, no ja nie wierzę, no piękna interwencja. Już myślałem, że gol, tak jak w poprzednim spotkaniu, ale uratował nas w ostatniej akcji meczu. 1-0, wygrywamy u siebie z Manchesterem City, no i chyba jednak wskakujemy na to pierwsze miejsce, na fotel lidera. I tak jak mówiłem, dzięki zwycięstwu nad Manchesterem City u siebie mamy 13 punktów po 6 meczach. W tym odcinku chyba to wszystko. Dzięki za oglądanie. Siemanko, cześć!